Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: zamiana oklein P C V-ek na korpusach szafek w szafkach systemu Victor, czyli te szafki, które mamy na scenie. Te szafki Victor od szafek Dawid, tej różnica polega na budowie, na konstrukcji szafek dolnych i szafek wysokich. Tutaj mamy profil aluminiowy w pionie, w poziomie też mogą być, a tutaj mamy w poziomie i te profile są wpuszczone w korpus szafki. I tutaj się przełączę, tutaj mamy zdjęcia, mamy właśnie te szafki, które tutaj są. Profil jest w całości wpuszczony w korpus. Tu rozróżniamy trzy rodzaje szafek dolnych: D A, D B i D C. D A, tu profil mamy tylko u góry, D B i D C mają tutaj dodatkowy profil. Tutaj mamy system D C, czyli profil jest na tej wysokości i to się sprawdza, ładnie to wygląda w kuchniach dużych, a w kuchniach małych mamy ten system D B. Ładnie się sprawdza. A to już jest kwestia gustu, ale że po prostu mamy tak jakby trzy rodzaje tych szafek dolnych. Tu mamy D A. I szafki wysokie. Tu mamy profil w pionie. Tu jest bok dwadzieścia pięć milimetrów. Tutaj jest założona uszczelka taka fajna, to niemiecki jest. Bo jeżeli ma być kuchnia premium, no to po prostu taki, raczej powinno to wtedy być tutaj. Ale to występuje tam tylko do szerokości szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia pięć. I tutaj ta dwadzieścia pięć proporcja ładnie tutaj wygląda w tym zestawie. Ale wracamy do naszej kuchni. To jest ten układ tam na tym był przedstawiony. Ta konstrukcja wygląda tak. Tutaj mamy dystans. Tutaj też między szafkami i te boki są krótsze o dwadzieścia dwa milimetry, żeby tutaj ten profil zamontować. Tutaj w pionie tu mamy kształt C, a tu mamy kształt L. To jest na tym. A tutaj mamy jakby jedną szafkę z tymi piekarnikami, ale tak jakby w trzech odsłonach. Tu mamy, z lewej strony nie mamy profilu, tu mamy między szafkami profile, a tutaj z prawej strony nie mamy przy tej blendzie. I patrząc na tą konstrukcję, to wygląda tak. Tutaj w symbolu to ma odbicie, odzwierciedlenie O X, czyli tak jakby zero, czyli tu nie mamy profila. Gdzie jest O, czy zero, to profila nie ma. X, X oznacza, że profile są po obydwu stronach tej szafki, a tutaj też nie mamy i tu jest O.
Wysokie. Tutaj mamy te elementy, to jest środkowy, czyli to jest ten. Od razu mamy te dystanse wstawione. Od razu nam nawierty robi, ale to w innych odcinkach. Tu mamy prawy i mamy lewy oddzielny. Szafki piekarnikowe. I on wygląda tak. Te szafki są tutaj. Szafki lodówkowe, czyli na lodówkę. Mamy oddział tak opisane. Z tego względu, że i starałem się właśnie tak robić, żeby to było jak najbardziej ujednolicone z tymi szafkami systemu Dawid, żeby były, tych różnic było minimalnej ilości. Po prostu jeżeli musi być, no to ok. A jeżeli można było zrobić to jakby żeby posiadały jakieś cechy wspólne, żeby wspólnie działały i tak dalej, to starałem się tak robić właśnie, żeby tak było. To jest odnośnie konstrukcji tych szafek górnych. Teraz jak tutaj zamieniamy te okleiny? Korpusy, ukryj pozostałe. A tutaj będziemy zamieniali te okleiny, takie nazwę frontowe, czyli po prostu, które przy frontach widzimy. W przypadku tej szafki tutaj się zamieniamy to i na wieńcach, ale ta, ta okleina, ona zostanie w kolorze tak, korpusu tutaj. Tu jest okleina z tego względu, że w czasie transportu możemy to uszkodzić i zabezpiecza to przed wilgocią. Tutaj piekarniki mamy, tu lodówkę. Jak się tam wilgoć dostanie, po prostu to spuchnie. Czyli dwa powody, dla których tutaj ta P C V się znajduje. I ona jest w kolorze korpusu. Ja tutaj w ustawieniach zrobiłem, tutaj są wpisane te okleiny, które występują w tych bibliotekach, na tych szafkach i tutaj tego nie wolno usuwać. Tutaj ta P C V jest tylko dopisana. Jeżeli chcemy zmienić P C V na inny kolor, dopisujemy ją tutaj i ona tu występuje i wtedy ją tu możemy zmieniać. Przy frontach działa tak samo, to są dokładnie te same fronty, które występują w tamtym systemie. Mimo że to uchwytów nie ma, ale nie chciałem tego rozbudowywać, bo to byłoby zbyteczne. I po prostu uchwyt możemy ukryć indeksem pięćset tutaj. Nam się uchwyt podświetli, go ukrywamy albo tam w inny sposób, ale to w innych odcinkach jest omówione. I teraz tu mamy bok lewy i tam się wyświetliły te boki w tych W projekcie wszystkie boki lewe i one mają tutaj P C V-ki. Jeśli ma być naprawdę ekstra premium, ekstra premium, to tutaj też P C V-kę wtedy możemy dodać, bo klient tak sobie życzy. I to robimy bez problemu. I tak, to jest P C V-ka opisana korpus dwa, czyli to jest ta P C V-ka frontowa, tak ją nazwę. A to jest korpus, czyli ona po prostu w kolorze korpusu występuje. Jeżeli będzie zmiana płyty korpusowej, to tutaj ją też zmieniamy. Lewe, tu mamy prawe. Tutaj też możemy te P C V-ki dodawać, odejmować. Jeżeli na przykład na którejś z tych szafek chcemy tam dodać czy odjąć, to też mamy tutaj taką możliwość tak jakby podświetlenia tylko górnych. Ja te P C V-ki praktycznie nam się wszystkie podświetliły tutaj, a jeszcze na wieńcach, na bokach, wieńce, tak? I tam się wyświetliły wszystkie wieńce bez względu na nazwy. Też zamieniamy. Tak jakby w trzech ruchach możemy to zamienić. Dawid, a w systemie Victor no w pięciu. Z tego względu, że tutaj właśnie te P C V-ki na tych, gdzie profile przychodzą i tu mamy opisane jako H X. Tutaj w symbolu X występuje i to jest bok H X, czyli zaznaczając go, nam się ten bok wyświetli. W ten sposób to działa. H X prawy i tam gdzie będzie H X lewy. Bok lewy H X. I w ten sposób tutaj zmieniamy P C V-ki właśnie na pod kolor korpusu. Na szafkach dolnych też nam się to zamieniło automatycznie. Ale ze względu na te frezowania, ja się przełączę na... O, tu kamera powinna pokazać. Tutaj na te frezowania, ja tutaj zrobiłem tak jakby kilka rozwiązań ze względu na te frezowania na ploterach i tak dalej, ale to mówię w innej części. A to, bo tutaj P C V-ka nam się zmienia. I te frezowania powodują to, to wygląda tak, to frezowanie. I wstawiamy zmywarkę. Ale to mówiłem poprzednio. I tutaj omówię, jak tutaj właśnie rozwiązałem problem tych frezowań na ploterach. Jeżeli ktoś tnie, później okleja i frezuje, to nie ma problemu. Zawsze frez musi w P C V iść, czyli te ścieżki są stawione tutaj i tutaj. Tu w tym przypadku idzie to tak i w tą stronę. To było na tyle w części pierwszej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do części drugiej. Do usłyszenia.